Sprawdź csgocases.com. Użyj refkodu i odbierz darmowe 4 zł.
Halo, siemaneczko widzowie. Witam na kolejnej serii związanej z csgo Cases. Przypominam o moim refkodzie skinek, gdzie używacie i macie od razu przypisanego dolara do waszego konta oraz plus 10% do każdego doładowania. Przypominam również o konkursach na Discordzie, macie w opisie. Jak wpłacicie minimum te 10 zł, to macie tam opis, jakie screen trzeba dać, żeby brać udział w tym konkursie, ale poza tym konkursem będą również inne konkursy takie za free, także chodźcie na Discorda, zapraszam, bo warto. Halo, halo, ale wbijamy, nie siedzimy w krzakach, ruszymy. Warto być jako pierwszy. No dobra, słuchajcie, coś sobie potwieramy. Zobaczymy sobie, jakie te skrzynki możemy odpalić. No i wejdźmy na dobry początek. Wykręćmy jakiegoś... A Diablo. Diablo. A dajmy Diablo. Dajmy Diablo. Zobaczmy, co to jest za Diablo. 5. 800 zł kosztuje. I z niej wypadło gówno. 500 zł. A skrzynka za 880. Dobra. AK Redline. Kill Confident. 1000 zł. Ok, już lepiej. Zobaczcie, solidne mamy saldo tutaj. <laughs> Nie ma co. Stać na każdą skrzynkę na csgo Cases, także możemy śmiało pobalować. Dobra, wejdźmy na coś innego. A standardowo noże. 5 noży. Otwórzmy kilka razy. Ok. 2,5. 3000. Czyli na razie nie wchodzi tak jak należy. Okej. Dyszka. M9 Bayonet Slaughter. Dajmy jeszcze piątaczka. Okej. I tutaj trójaczek. Dobra. Idziemy gdzieś dalej. Dajmy skrzynię użytkowników. W ogóle zapraszam, stwórzcie swoją skrzynię. Ja w nią wejdę. Także śmiało twórzcie. Podajcie mi nazwę skrzyni, ja ją wyszukam i będę wchodził też w wasze skrzynie. Śmiało. Dobrze. Wejdźmy sobie Promowane. Nowe. Wejdźmy sobie na nowe, zobaczymy, co ludzie dodali tutaj ciekawego. 7% whole. No to jak 7% whole. 21 klocka. To jedziemy. 1800 zł skrzynka, 5 skrzynek, 8000 i czy będzie howl? No i drodzy Państwo, jest howl. <laughs> Na zawołanie jest howl. Chcieliśmy howla, mamy howla. A nawet dwa howle nie zauważyłem za 42 tysiące. Chcieliśmy i mamy. A otwórzmy jeszcze piątaczka. No teraz popłynęliśmy. 12,67. Otwórzmy jeszcze piątaczka. I jest holik. Jest holik, ok. 20 tysięcy. Dajmy jeszcze piątaczka. I bez holika, dobra. Tu już popłynęliśmy. 12,67. Dobra. Pójdźmy sobie gdzieś indziej teraz. Jungle. Welcome to the jungle, jak to mówią. No to welcome. 9000. A w niej White Lotus nie. Karambit. Ok, jest dżungla. Otwórzmy jeszcze raz dżunglę. Flip knife, ok, 6700. Pójdźmy na coś innego sobie. Skrzynię użytkowników. Dajmy top 24 godziny. Zobaczymy, co tutaj ludzie otwierają najbardziej. Najchętniej. Ok. Knife. Knife or AK-47. Ok, za 35 zł. Może akurat będzie knife. 175 zł. I zobaczymy, czy odda. Ice Cold. Cold. Ice Cold. Nie wiem, jak się mówi. Dobra, sprzedajmy. Tutaj jesteśmy mniej więcej na lekkim minusie. I Neon Rider. A reszta tych zwyklaków. Dobra, 300. Otwórzmy jeszcze raz. Ok, same te ice'y. Dobra, już tutaj starczy. Cofnijmy się. I weźmy sobie Atomic Knife 100%. 100% za 34 zł. Brzmi uczciwie. No to zobaczymy, czy 100%, czy autor skrzynki się nie mylił. No i mylił się, faktycznie jest. <laughs> Faktycznie jest bayonet. 922 zł. Spoko. No dobra, 100%. No to jeszcze raz zobaczymy, czy da na 100%.
<laughs> Nie mylił się. Autor tej skrzynki jest geniuszem, bo za 35 razy 5 mamy bajonecika. 167 zł, a dwa razy bajonecik. No, sprawdźmy ostatni raz. Na bajonety są 3%, także chyba takie szczęście mamy. No, w tym przypadku nie ma. Jest Point Disarray, który jest warty 54 zł. Dobra. Powróćmy. I eat cement. Kaporal. A dajmy kaporala. A dajmy 4 kaporale, bo nas tutaj nie stać. I 4 kaporale dały... Aha, okej, 4 kaporale dały nam solidne gówno i przejechaliśmy się i dały nam 2,35 za... Przypomnijmy ile? No właśnie, za 7000. Okej, okej. To tym średnio miłym akcentem zakończmy filmik. Trzymajcie się standardowo, zapraszam do komentowania. Zapraszam na Discorda, na którym będzie wiele konkursów. No i co? Trzymajcie się i do następnego. Hello!